Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Drodzy Państwo, dzisiaj przyjmę trochę, chyba wcielę się w adwokata diabła, bo o Karolu Nawrockim powiedziano już wszystko to, co jest negatywne. Ja nie będę o nim mówić pozytywnie, ale warto byłoby cofnąć się troszeczkę historycznie, przenieść w czasie, gdy Karol Nawrocki był przysłowiowym cieciem w Grand Hotelu. On sobie mówi, że był ochroniarzem, bywał w nocnych klubach, gdzie stał na bramkach. Wszystko to jest gdzieś na przełomie dwa tysiące szóstego dwa tysiące siódmego roku, w dwa tysiące ósmym skończył studia. Mówi, że na czwartym roku studiów udzielał się w nocnym życiu trójmiejskim. No i cofnijmy się do tamtego czasu, bo myślę, że jakby warto. Nawrocki jest osiemdziesiąty trzeci rocznik, więc jest całkiem młody, młodym człowiekiem. Będąc studentem, próbował sobie dorabiać, już wtedy się musiał zafascynować ówczesnym światem przestępczym Trójmiasta. I teraz cofnijmy się do dwa tysiące szóstego roku. Co się wówczas dzieje? Oczywiście istnieli wtedy tacy ludzie jak Olgierd L., jak Śledziu, jak Wielki Bu, jako jeszcze bardzo młodzi ludzie powiązani w zasadzie z jednym z gdańskich klubów piłkarskich, z tak zwanymi kibolami bądź gangami kiboli, które z kolei wywodziły się jeszcze z ruchu skinheadów o takich konotacjach neonazistowskich. Ja zresztą to środowisko dosyć dobrze znam, bo mając lat szesnaście poruszałem się w tym takim alternatywnym środowisku trójmiejskim, więc doskonale pamiętam, kto kim był i bardzo dużo skinheadów trójmiejskich jednocześnie było oczywiście zagorzałymi kibicami tegoż gdańskiego klubu. Tego nazwy nie wymieniam, żeby ten klub się nie poczuł jakoś dotknięty. No i to towarzystwo, proszę Państwa, bywało na meczach, uczestniczyło w różnych burdach. No i właśnie z tego środowiska wywodzą się ci dzisiejsi gangsterzy, Wielki Bu, Olgierd L. A propos Olgierda, to za chwilę też do niego wrócimy. Bo ile sobie dobrze przypominam, to Olgierda znałem osobiście. On jeszcze żyje, więc można powiedzieć, że go znam. Znałem go dwadzieścia pięć lat temu mniej więcej. No ale po kolei.
W dwa tysiące szóstym siódmym roku, proszę Państwa, tymi domami uciech zarządzał bądź też kontrolował nieżyjący już trójmiejski gangster Daniel Zachar Zacharzewski. Ja akurat znałem Zacharzewskiego, bardziej Daniel, bo w drugiej połowie lat osiemdziesiątych był bramkarzem w Jelitkowskim, Gdańskim Jelitkowo, to jest taka przesympatyczna nadmorska dzielnica, malutka gdańska, bardzo urokliwa. Jeżeli Państwo kiedyś będziecie w Gdańsku, to odwiedźcie koniecznie Jelitkowo, tam jest też słynny hotel Posejdon, naprawdę nad samym morzem, przemiłe miejsce. I tam niedaleko plaży był klub Karo, taki kultowy klub, który powstał w latach siedemdziesiątych, a był bardzo popularny na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. W tym klubie stał właśnie Daniel Zacharzewski na bramce, stał też mój dobry kolega z podwórka, z osiedla, też niestety nie żyjący już Maciek Kowalewski, który też później poszedł bardziej w lewo. Ja poszedłem w prawo w życiu, on poszedł w lewo, ale wszyscy się dobrze znaliśmy. Wtedy jeszcze Daniel nie był żadnym gangsterem, był przypakowany dosyć mocno, wtedy była taka moda, że wszyscy na tą siłownię chodzili, ja zresztą również. Ja miałem taki moment, że tam rzucałem młotem, też chodziłem na siłownię, trenowałem. No i zdarzało mi się, że od czasu do czasu jakiś tam weekend Danielowi Maćkowi na tej bramce tam pomagałem. Można było sprzedawać papierosy, wtedy oczywiście nie było jakiegoś tam handlu substancjami niedozwolonymi, ale były tak zwane fajki spod lady, można było sprzedawać kawo, które były dosyć drogie. No i tam robiło się jeszcze większe jakieś drobne biznesy. A jak byli niegrzeczni goście, to ich się wyprowadzało. Muszę Państwu powiedzieć, że akurat ta bramka była dosyć skuteczna. Gdy dochodziło do jakiejś tam różnicy zdań, to wychodzili wszyscy uczestnicy, tak żeby nie zakłócali innym pobytu w tej dyskotece, bo to była dyskoteka, żaden tam nocny klub, bo to taka nazwa może być myląca, to była taka prawdziwa, no taka dyskoteka, no może taki nightclub. Bardzo dobre jedzenie było. Muszę Państwu powiedzieć, jak na nocny lokal w tym czasie, to pamiętam, że były świetne dewory. No i później mijają kolejne lata, wiadomo, Daniel Zacharzewski zostaje człowiekiem Nikosia. O, o Nikosiu to Karol Nawrocki niewiele wie, wie to, co od kogoś usłyszał, w większości są to bzdury. On nigdy w życiu nie poznał Nikosia, czyli Nikodema Skotarczaka.
Karol Nawrocki był, mówię, cieciem Grand Hotelu. Wszystkie agencje uciech, takie domy uciech, agencje uciech, również i Rozy, osławione już miejsce, były obstawiane przez ludzi Zachara. W dwa tysiące szóstym, siódmym i ósmym roku w zasadzie Gdańsk, dzielnica Gdańska, Gdańsk Wrzeszcz, Przymorze, to są dzielnice osiedla Żabianka, Oliwa, też i część Sopotu. Tam stali ludzie Zachara. Stali na bramkach, pilnowali porządku, zajmowali się też handlem substancjami niedozwolonymi, które sprzedawano ludziom dorosłym. Zachar wydał taki zakaz, że nie wolno sprzedawać osobom nieletnim, na przykład dzieciom. Za to miały być potężne kary i ci, którzy próbowali, to Zachar tam uczestniczył w tym karaniu. Wszyscy się Zachara bali, no ale to już było po śmierci Nikosia. I w tamtym czasie tacy ciecie hotelowi, którzy na przykład w Grand Hotelu zajmowali się tym, że jak jakiś gość miał, powiem, potrzebę powiększenia swojego towarzystwa wieczorem i chciał ten wieczór spędzić niesamotnie w towarzystwie Madame de Compagnie, takiej właśnie damy do towarzystwa, no to tego byli właśnie tacy ciecie, którzy w hotelach byli nie że powiązani z jakimiś grupami przestępczymi, tylko współpracowali z nimi na zasadzie tak zwanej działki. Czyli oni zgłaszali potrzebę, mieli numery telefonu, wszystko się odbywało bardzo profesjonalnie. No chodziło o to, żeby taką, taką dziewoję przeprowadzić przez czujne oko recepcji, by mogła udać się do pokoju. Karol Nawrocki sam o sobie opowiada, że on stał na bramkach trójmiejskich, więc wówczas poznawał też, no pewnie był tam kimś zupełnie na dokładkę, bo te bramki były obstawiane przez ludzi Zachara, jak to kiedyś powiedział mój, mój dobry kolega, to tacy stupięćdziesięciokilowcy bez kartu, którzy mieli tam trzymać porządek. Na przykład była Sopocka Piątka, tak, też taki nocny lokal, dyskoteka, w Nocnej Piątce stali, w Przymorzu, w Sopocie, w Gdańsku. Sam Gdańsk był opanowany wówczas też przez ludzi ze Stogów i Przeróbki. Tam były inne gangi, no a Gdynia, proszę Państwa, to akurat w Gdyni pojawiał się niejaki Wróbel.
Grupa Wróbla, zresztą co ciekawe, kiedy były czasy tak zwanych cinkciarzy, druga połowa lat dziewięćdziesiątych, zupełnie inaczej ten świat, ten półświatek trójmiejski wyglądał, to późniejsi gangsterzy, tacy dosyć niebezpieczni, tacy właśnie jak, jak Wróbel, to chłopakom z miasta latali po gazetę. Była w Gdyni taka, taka knajpka, nazywała się Tawerna i do tej tawerny często właśnie Wróbel przychodził, tam siedzieli, nie będę już wymieniać nazwisk, dawni cinkciarze, ludzie półświatka biznesowego, ale parający się to lichwą, a to niekoniecznie wymuszeniami, ale przede wszystkim lichwą. Wówczas jeszcze kasyna trójmiejskie działały dosyć, dosyć energicznie i to był jakby podstawowy biznes, lichwa. Nie dochodziło do jakichś poważniejszych tam sytuacji. No jeszcze oczywiście znikające samochody w Trójmieście. Była taka moda, że samochód znikał, właściciel przychodził do określonego lokalu, tam siedzieli ludzie, którzy mogli coś wiedzieć, zgłaszał potrzebę, że to, czy może ktoś mu pomóc, bo mu samochód rąbnęli. Ktoś mówił, a jaki samochód, a dane. No mówi, to potem, to przyjdź za godzinę. Przychodził klient za godzinę i mówi, słuchaj, no jest szansa, że go odzyskasz, to musisz położyć określoną kwotę i, i samochód odzyskać. I tak też się działo, że ginęły samochody ludziom, ale nie, że teraz gdzieś pojadą do Rosji, czy gdziekolwiek, czy gdzieś w Polskę przebijać numery. Nie, chodziło jakby o wymuszenie. Czyli nawet samochód niezbyt drogi, ale pewna uciążliwość. I robili to za kilkaset. Bywało, że jeżeli droższe auto, wiedzieli, że ktoś ma pieniądze, to za tysięcy nawet złotych. <clears throat> Przepraszam, trzeba było się by wykupić. Taki biznes kwitł. Taka, można powiedzieć, quasi-gangsterka. Nie było żadnych strzelanin w mieście, takich historii, już tamte lata minęły, kiedy jeszcze Nikoziu, bo po śmierci Nikosia to właśnie nastąpił taki pewien podział. I wtedy się objawił właśnie Daniel Zachar Zacharzewski, który jakby przejął częściowo władzę w Trójmieście, przede wszystkim agencję Uciech, gdzie było ono obstawione przez nich, on to wszystko kontrolował. Tam też stali jego ludzie na bramkach, pilnowali porządku. To jest czas, kiedy Karol Nawrocki poznaje tych wszystkich ludzi, fascynuje się nimi, był nimi podekscytowany. Te znajomości jakby późniejsze, a dzisiejsze, czyli ten Wielki Ból, Olgierd, to jest jakby pokłosie też jego bywania gdzieś tam na Gedanii, gdzie klub Gedania w Gdańsku, gdzie, gdzie boksował. No on zresztą opowiada o tym, że on się tam z nimi poznawał, ale wcale nie był z nimi zaprzyjaźniony. Zacznijmy od tego, że ten światek go traktował raczej na zasadzie, no siema, co tam? I to wszystko. Kiedy on został prezesem I P N-u, to już się zmieniło.
Oni zaczęli go odwiedzać, bo oni wyczuli w tym interes, że dobrze jest przykleić się do ludzi PiSu. Przykleili się do Nawrockiego, pojawiali się na spotkaniach z Macierewiczem, z Beatą Szydło. Tu pamiętacie Państwo takie tam gangi motocyklowe, patriotyczne, to wszystko owinięte w tą biało-czerwoną flagę. Chodziło o to, żeby mieć dojście do polityków, później do upolitycznionej prokuratury, ostatecznie do C B S U, tak by ich interesy nie były zagrożone, szukali układów takich dojść. Co ciekawe, proszę Państwa, kiedyś o tym wspomniałem, ale może teraz powtórzę. Policjanci z C B S P, którzy w połowie lat dwutysięcznych, dwa tysiące szósty, siódmy odchodzili ze służby, potem po dwa tysiące dziewiątym roku, po tragicznej, wręcz makabrycznej śmierci Daniela Zachara Zacharzewskiego, odeszli ze służby, zasilili szeregi tych, tych zorganizowanych, to nie była jedna, zorganizowanych grup przestępczych w Trójmieście. Te wszystkie bramki w lokalach, które były obstawiane przez ludzi Zachara, Nawrocki nie był człowiekiem Zachara, on nawet nie stał koło Zachara, on go nawet prawdopodobnie w ogóle traktował, nie chciał mieć z nim nic wspólnego, tak? To nie był jego, jego człowiek, to też trzeba sobie jasno powiedzieć. W dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy Olgierd L. Przebywał w więzieniu, dokonano udanego zamachu na Daniela Zachara Zacharzewskiego i w Gdańsku Oliwie go po prostu zabito. Straszna śmierć, tak? Dźgano maczetami, słuchajcie, to nie będę o tym opowiadać, bo szok był w sposobie, jaki zakończył życie. Tam się pojawiają osoby z tego półświatka, ale Olgierd L. w tym czasie siedział w więzieniu. No potem wyszedł. Ale jego kumple, którzy do dzisiaj egzystują w przestrzeni, w przestrzeni trójmiejskiej, brali w tym mniejszy, większy udział. Ostatecznie kilkanaście osób sąd poskazywał na różne, na różne kary. I po śmierci Zachara, proszę Państwa, dwa tysiące dziewiąty rok, właśnie Olgierd L. i jemu podobnie jego koledzy i byli policjanci z C B S P, Wydziału Kryminalnego, zaczęli obsiadywać te bramki. Ja się temu przyglądałem w tamtym czasie z pewnej perspektywy, bo często zdarzało mi się bywać w Sopocie. Ja nie, nie prowadziłem jakiegoś nocnego życia, ale ze względu też i na moje mnóstwo znajomych, czasem gdzieś tam na, na przysłowiowego drinka się z kimś z przyjaciół umówiłem. No i znowu tak pamiętałem te bramki, które, które stały, ponieważ znałem Zacharzewskiego z lat, kiedy był e, przypakowanym młokosem, Lubiliśmy się. I ta sympatia pozostała, można powiedzieć, do końca jego życia, choć nawet dwa razy miałem sytuację, w której przepytywali mnie policjanci z C B S P, którzy oczywiście obserwowali całą tę grupę i Zachara, więc im szybko wyjaśniłem, że nie jestem żadnym jego, nie wiem, pracownikiem, człowiekiem, zwał jak zwał, po prostu się znamy zupełnie z innych czasów i mi dali spokój. Plus do tego jeszcze był ten mój kumpel jeszcze z ogólniaka, Maciek Kowalewski, niestety nieżyjący już, który też w tamtym czasie, znaczy dużo, dużo, dużo wcześniej, już po śmierci Nikosia on trafił, trafił do więzienia, był w areszcie śledczym, zarzucano bardzo poważny czyn. Okazało się, że siedział chyba sześć czy siedem lat w areszcie śledczym. Tak a propos tych, którzy siedzieli w aresztach wydobywczych. Nie pamiętam, dokładnie sześć albo siedem lat siedział w areszcie śledczym. Do sprawy okazało się później, że jednak jest niewinny. No ale już był kompletnie zdegenerowany, więzienie degeneruje ludzi. Pamiętam, jak rozmawiałem kiedyś z nim, a ja dla niego byłem zupełnie z innego świata, no ale będąc z tego samego osiedla, kiedyś się bardzo przyjaźniliśmy. Do mnie mówi, pamiętaj, mówi, żeby nigdy nie, nie trafić do, do więzienia. I on zresztą pochodził z całkiem dobry, dobrego domu, ojciec pracownik naukowy, matka nauczycielka, brat też, jego starszy brat trochę poszedł nie w tą stronę, co trzeba. Ale powiedział, nigdy nie idź do, do więzienia. Zresztą ja pamiętam, że jak on wyszedł z tego aresztu, to e, starałem się mu pomóc odnaleźć się w nowej rzeczywistości i strasznie to było ciężkie, bo on już, tak jak mówię, został zdegenerowany. Wracając jednak do Karola Nawrockiego, który się poruszał w tym, w tym środowisku, znał tych wszystkich bramkarzy, znał tych chłopaków, którzy zajmowali się rozwożeniem dziewczyn. Zaznaczam, ludzie, z którymi ja rozmawiałem, w żadnym miejscu nie potwierdzili mi, aby rozwożeniem dziewczyn samochodem zajmował się Nawrocki. Wokół tego też urosły pewne legendy, bo znajomość prezesa I P N-u z tymi ludźmi jest faktem. On się ich do dzisiaj boi, bo to nie są bezpieczni ludzie. On się ich do dzisiaj boi, a no oni dzisiaj w tej chwili już gros z nich przekracza pięćdziesiątkę. Uważali, że ten układ im pomoże w biznesach. I to obciążenie Nawrockiego, który się boi tych ludzi, nie dziwię mu się, bo ich się można bać, nawet jeżeli żyjemy w państwie prawa, praworządnym, jest policja, to uwierzcie mi, że bardzo dużo funkcjonariuszy policji, którzy odchodzą ze służby, szczególnie z C B S P, zasilają później szeregi zorganizowanych grup przestępczych.
Naprawdę, oni mentalnie są do siebie bardzo podobni. Ja myślę, że to przenikanie się, kontakty wzajemne, komunikacja, mniej więcej podobny poziom intelektualny, bardzo słabe pensje w policji w tamtym czasie powodowały, że oni często dawali się korumpować. I korumpowali się i dawali się korumpować za no, dosyć skutecznie duże pieniądze, które dawały im trzecią, czwartą, bywało piątą, kolejne pensje, nie do końca się narażając, tak? Czyli jeżeli miał być jakiś tam nalot, to ten nalot był, albo dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, pierwszy nalot na słynny klub Uciech w Gdańsku, czyli Rozik, zatrzymano wtedy dziewiętnaście osób. Tam też pojawia się nazwisko dwóch byłych policjantów właśnie z C B S P, którzy mieli zajmować się ochroną tegoż klubu. Też i zdarzało się, że funkcjonariusze, którzy jeszcze byli w służbie czynnej, też C B S P, dorabiali sobie w nocy na bramkach. Zdarzały się takie sytuacje. Ja byłem ciężko zdziwiony. Pamiętam, rozmawiałem z jednym z moich kolegów z policji, mówi, że, no, że komendant walczy z tym, z tym procederem, ale to towarzystwo się wzajemnie przenika. Także jeżeli spojrzycie Państwo szerzej na zagadnienie, to nie dziwcie się, że Karol Nawrocki mentalnie gdzieś się, tu kolokwializm, umoczył w takim półświatku, podziemnym świecie, wśród przestępców, pani od uciech. Gdy został też dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej, historia tego apartamentu, statek miłości, te rezerwacje, tam żona to nie jest problem. On już mentalnie był po tych swoich latach studenckich, grand hotelowsko-klubowych, już tak spaczony. Dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej dalej miał kontakt z tym towarzystwem patriotycznym, kibole tegoż klubu gdańskiego, takie grupy też rekonstrukcyjne o bardziej charakterze nacjonalistyczno, nacjonalistyczno-neonazistowskim, z fascynacjami takimi nazistowskimi czy faszystowskimi. Tego było całkiem mnóstwo. To całe to tam się pojawia, tam ten Śleziu, tam jest jeszcze kilku innych. To całe towarzystwo, w którym on się obracał, spowodowało, że on troszeczkę jakby oderwał się od rzeczywistości. Plus do tego władza, możliwości, decyzyjność, ten statek miłości, ten apartament, potem zostaje prezesem I P N-u, hulaj dusza, piekła nie ma. I wtedy zaczęli też się pojawiać, cały czas wokół niego był ten półświat. Konkluzja tego, proszę Państwa, jest taka, że Trochę Nawrockiemu dorobiono gębę. Zrobiono z niego Alfonsa, którym de facto nie był, bo, bo był nikim. Był zastępcą Pionka do spraw nieważnych. On próbował w to środowisko wejść, ale nieumiejętnie. On był zafascynowany, on bardzo chciał chyba zostać takim gangsterem. Tam było dużo pieniędzy, naprawdę. To jak na tamte czasy, to dla Karola to, to musiały być jakieś niewyobrażalne kokosy. On też tak chciał. Też taki chciał być. No w końcu, tak jak był, jak był dzieckiem, to już kradł siostrze cukierki, więc szlify pierwsze w dzieciństwie zbierał. I dorobiono mu teraz gębę właśnie Alfonsa czy jakiegoś gangstera. On nigdy gangsterem nie był. On chciał nim być. Taki, jak to mówi się po amerykańsku, wannabe. Taki bardzo by chciał. Gangster. Wystroi się na przykład taki za duże spodnie, za dużą koszulkę, czapkę baseballową w Stanach. E, dzieciak taki, on jest teraz gangster. Założy sobie jakiś łańcuch na szyję, on będzie chodzić. On jest gangster. No nie jest, nigdy nie będzie, a potem może się okazać, że ten świat gangsta dopada. Teraz to są drillowcy, potem się nazywają. Też młodzi ludzie się fascynują takim światem przestępczym. Wyjątkiem nie był Karol Nawrocki. Ale, proszę Państwa, ale sprawa mieszkania, sposób załatwienia tego. Cofamy się w czasie, kiedy działa trójmiejska mafia mieszkaniowa. Tam się przewijają nazwiska ludzi powiązanych z gangami kibolskimi, z tym klimatem patrio, patriotycznym, bo to trudno ich patriotami nazwać, powijani w te biało-czerwone flagi, gdzieś tam próbują się lokować. Cały czas ten świat przestępczy trójmiejski, bo mówimy o Karolu i o tamtych klimatach, miał jakby się przenikać. Stąd przypominam, Macierewicz, Szydło, pokazują się gangsterzy, kibole, trioci, gang motocyklowy, takie kopiowanie, kopiowanie z innych krajów. No ale jakieś tam pieniądze zarabiali to całkiem małe również na dystrybucji substancji niedozwolonych. Dzisiaj Karol Nawrocki, proszę Państwa, mówi, że on ich tam w ogóle nie znał. Oni twierdzą, że ich jednak znał, nawet występują w mediach. Wielki był przegrał teraz z senatorem Kwiatkowskim. Dotyczyło to tym, żeby w ogóle o nim nie mówić. No oni nie lubią, gdy się o nich mówi, no ale sami chcieli. Wyszli na scenę i tu razem z PiS-em robili sobie zdjęcia. No to mają co mają. Intelektualnie są na dosyć kiepskim poziomie.
No i na przykład część z nich próbuje szukać też legalnych interesów. Część prowadzi na przykład żabki, czy jakieś inne biznesy legalne, no, z pieniędzy zgromadzonych w czasie, kiedy raczej ich działalność była nielegalna. Ale jeżeli by Karol Nawrocki, proszę Państwa, wszedł do Pałacu Prezydenckiego, to możecie być pewni, że oni by się do niego zgłosili. O, oni wiedzą sporo o jego przeszłości. Całkiem sporo. I oni by chcieli kawałek tortu. Trochę się może filmów naoglądali za dużo. Nie wiem, czy pamiętacie słynny film Coppoli Ojciec Chrzestny. Tam też niektórzy politycy zbliżali się do włoskiej mafii. Później ta włoska mafia przychodziła do nich, bo byli jej dłużnikami. Czasem, że się kogoś nie lubi, właśnie jest problem z jakimś konkurentem, no więc jechali chłopcy, mówili, słuchaj, tu jest taki, wiesz, polityk, daj mu spokój, co? Dasz mu spokój, to i my damy tobie spokój. No to on mówi, bardzo wam dziękuję, chłopcy, że mi pomogliście. My cię ochronimy spokojnie. No i później taki polityk y, zostawał kimś ważnym. Pewnego dnia mówili, ty nas prosiłeś kiedyś o pomoc, pomocy ci udzieliliśmy, teraz mamy do ciebie prośbę, wiesz, masz władzę nad prokuratorem, tym czy tamtym, e, czy tam znasz kogoś, kto nimi rządzi. Chodzi o to, żeby jeden z naszych chłopaków wyszedł z więzienia. Nie, nie mogę tego załatwić. Nie możesz. No popatrz. A myśmy mogli ci pomóc. Gdyby nie my, to dzisiaj ciebie tu nie, by nie było. I tak to działa. Gdyby Nawrocki wszedł do Pałacu Prezydenckiego, to byłoby to zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. Bo faktycznie wokół niego zaczęliby się pojawiać ludzie z półświatka coraz częściej i jeszcze doszlibyśmy do takiego absurdu, w której e, ktoś napisał, że Wielki Bu zostałby szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Żart? Być może. Ale ja bym się wcale nie zdziwił. Bo może Karol musiałby go awansować czy powołać na takie stanowisko. Bo jeżeli nie, to tyle, drodzy Państwo. Rozglądziłem się dzisiaj wyjątkowo, ale chciałem Wam pokazać ten rys historyczny, tak żebyście wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi. Tak, bo gdzieś tam dziennikarze Gazety Wyborczej piszą, co to się działo.
Jakby może nie do końca rozumiejąc ten klimat, który tam miał miejsce, stąd trochę jak adwokat diabła, tylko chciałem poinformować, że Nawrocki nie był żadnym chłopakiem z miasta. Tak na dobrą sprawę nawet, e, znaczy robił dla nich, tak to się potocznie mówi. Nawet nie, nie biegał dla nich, bo to jest też tak się mówi, że tam biegał dla kogoś, nie, on nawet, on robił dla nich, ale na zasadzie takiej dodatkowej. Organizował panie swobodne dla gości hotelowych. Tak to wygląda. Czym tam w nocnych klubach handlował, to też w to nie wierzcie, bo nikt by mu tego, czym się handluje, do ręki nie dał. On zresztą by się za bardzo bał. To tyle. Widzimy się o dwudziestej. Do zobaczenia.